Nagłą przypływą.
Słuchaj, ja się czuję. <laughs> No ci powiem, że niezłe dymy po ostatnim, ale czuję się dobrze i właśnie jeżeli chcesz, to mogę wpaść jutro albo pojutrze. I chciałabym zrobić takiego, słuchaj, chciałabym zrobić takiego na spokojnie live'a, takiego bez alkoholu, bez używek. Po prostu na spokojnie, pokazać ludziom, że jestem normalna i w ogóle. I słuchaj, chciałam myśleć, że jestem w manii. Nie jestem w manii. Ja nie manii.
W czym jesteś?
Nie jestem w żadnej manii.
Mani? Co to jest mani?
No właśnie nie wiem, tak ludzie mówili, że w manii ona jest. Nie jestem w manii, bo jestem w remisji. Nie mam choroby. I ten, wszystko dobrze, no
Dobra, Olga.
i no.
A jak w ogóle twoi rodzice reagują na to, że ty znowu chcesz wpaść?
Spoko. Jeżeli będzie na spokojnie i ja wszystko ładnie wytłumaczę, wyjaśnię, to spoko.
Ale oni o tym wiedzą, czy ty uważasz, że będzie spoko?
Nie, oni wiedzą, wiedzą.
Naprawdę twój ojciec i twoja mama wiedzą, że ty znowu chcesz przyjść?
Tak, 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 tak. Tak, słuchaj, oczywiście. I wiedzą, że będzie spokojnie. I zobaczysz różnicę, bo ja jestem bardzo ciekawa takiej różnicy, jaką jest jakby ja z alkoholem versus ja bez alkoholu. Jestem ciekawa.
Okej.
<laughs> I co ty na to?
Okej.
Jutro albo pojutrze, bo będę w Krakowie.
Znaczy nie, ja ogólnie jestem okej, no bo ja tam jesteś bardzo fajną dziewczyną, ja tam cię lubię, tylko ja myślę o twoim zdrowiu psychicznym.
Ale spokojnie, moje zdrowie psychiczne jest spoko. No nie widzisz, że jest spoko? Okej, ja słyszałam, że mówiłeś, że mam pochlastane ręce. Okej, no i mam, no i co?
Nogi i nogi.
Ale jest naprawdę wszystko, wszystko. Jestem stabilna emocjonalnie, jestem w trakcie leczenia się, więc jest wszystko dobrze, naprawdę.
Okej. I serio ty okej, dobrze znosisz to, bo nie wiem, pewnie widziałaś jakieś TikToki, te Twittery i to wszystko.
Ale w ogóle ja muszę pozdrowić czat. Tak, słuchaj, widziałam, ludzie w ogóle, ludzie moi starzy znajomi się zaczęli do mnie odzywać, że w ogóle co się dzieje, czy potrzebuję pomocy.
I ty dobrze to znosisz?
Dobrze to znoszę, ja jestem bardzo silna psychicznie i no i właśnie widzisz, że i chciałam pozdrowić, bo tego live'a, nie? Widziałam, że tam z jakimś gejem byłeś czy coś i ludzie pisali, gdzie jest Olga, gdzie jest Olga, przyprowadź Olgę, przyprowadź Olgę. I chciałam pozdrowić czat, bo naprawdę to jest kochane takie.
No to prawda, cały czas piszą o tobie, ale mówiłem im, że ty dzisiaj jesteś, nie wiem, coś tam robisz, jesteś zajęta.
No to dzisiaj nie, ale jutro albo pojutrze. Od której ty prowadzisz te live'y?
Od 16. No ale to, o której ja prowadzę, to jest moja sprawa, ale o której ty jesteś wolna, to jak coś, to się można dostosować, to nie ma problemu. Tylko...
Aha, no to wiesz, ja jestem wolna od 13.
<laughs> Ho, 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 ho. Nie, to bardzo dobrze. O tej godzinie to ja raczej jeszcze śpię najczęściej, ale i tak fajnie.
<laughs> No widzisz, kurde, nie?
No. Okej, no to ja...
Ale to fajnie, że zadzwoniłeś, miło, miło.
Nie, no ja ogólnie wiesz, ja tylko martwiłem się tam o twój stan psychiczny, czy ty to wszystko dobrze zniesiesz, bo wiesz, nagle jak taki masz taki natłok tego wszystkiego.
Nie, jest wszystko dobrze.
No, to się cieszę o to.
Nie jest wszystko dobrze. Ja wiem, że wy tu mówicie o jakimś borderline, o czymś.
Bo ja się też martwię o tego twojego, ty mówiłaś, to jest niepotwierdzone, że masz bordera i tam wiesz, dzisiaj możesz się czuć zajebiście, jutro możesz się czuć już chujowo z tym.
Nie, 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 to tak nie działa, to tak nie działa.
Okej, no dobra.
Nie, to tak nie działa, naprawdę. Znaczy, to są takie szybkie wahania nastroju, border, ale to tak nie działa, bo znaczy widziałeś. Znaczy, jest wszystko dobrze i naprawdę ja jestem stabilna, jestem w trakcie leczenia się, jest wszystko git. Naprawdę. Widzisz po mnie, że
A ty ogólnie kojarzysz cały ten stream, wiesz, co tam się działo?
no kojarzę, <laughs> kojarzę, słuchaj, nie dało się przeoczyć tych wszystkich urywków, TikToków, live'ów, wysyłaniu SMS-ów.
No ja też właśnie, no.
Nie dało się przeoczyć, po prostu tyle ludzi to oglądało, masakra jakaś.
No, trochę tak.
No, ale serio, jaka sławna?
Jesteś sławna teraz. Sławna.
Słuchaj, chciałam ci powiedzieć, że, ale nie, serio, chciałabym przyjść i takiego na spokojnego streamka zrobić.
Ziół. 10 złotych. I can fix head.
Takiego na spokojnie i w ogóle.
No jak w piwo będzie w niedzielę, to na pewno będzie na spokojnie.
Jak co?
Piwo to jest taki mój kolega, co ogląda tę transmisję.
Ej, no to dawaj, to piwo i ktoś tam.
Nie, a cię on ogląda, bo on daleko mieszka, on ogląda to zdalnie zawsze. Tylko mówię, że jak on jest, to zawsze są spokojne streamy.
Aha. A, okej, okej. Ja widziałam, że tam ludzie piszą, a zaprosił jeszcze kogoś, coś tam. Nie, serio.
Strasznie mi spamują, dlatego no ogólnie musiałem zadzwonić do ciebie, żeby to wszystko wyjaśnić.
No ale nie, dziękuję czatowi. Czat, kocham was, czat, kocham was. Ale nie,
Nie, wiadomo, oni cię bardzo lubią, co prawda to się może szybko zmienić, ale bardzo cię lubią i też się właśnie, wiesz, ja też się martwiliśmy trochę o ciebie, czy tam wszystko okej z tobą, bo...
jest wszystko okej, moi drodzy. I jak coś, to ja chętnie wpadnę jutro albo pojutrze.
A w ogóle miałaś jakąś rozmowę z rodzicami czy coś?
Więc to zależy od ciebie. No, <laughs> słuchaj, no miałam, no.
I co? I oni naprawdę są tacy okej, żebyś znowu wbiła?
Jeżeli będzie spokojnie, jeżeli będę bez alkoholu, no to tak.
Okej. No ale ty wiesz, że z tobą i twoim alkoholem, tym bardziej jak jest dostępny za darmo, to jest różnie.
Nie, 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 nie. Znaczy, wiesz co, ja mogę, ale wiesz co, mogę, ale z umiarem, z umiarem.
No ty pod wpływem presji to jesteś w stanie, wiesz, tam sobie zawsze chlapnąć. No dobra, to ja już wiem, o co chodzi. Okej, ja też zawsze z umiarem, no.
No, czaisz, alkoholik, ale z umiarem, wiesz, o co chodzi.
Okej.
Już nie tak jak ostatnio w trzy bele najebana, że tu nie wiadomo, co się działo. Ja naprawdę nie pamiętam, wiesz, że ja oglądałam tego live'a, ja nie pamiętam połowy tych rzeczy, nie? Po prostu to było straszne, ja nie pamiętałam, że nawet, że kasę dostałam. Ja pamiętam tylko, że do ciebie wróciłam, wyszłam z tego mieszkania, przewróciłam się pijana na chodniku i wiesz co zrobiłam?
O Boże.
Ja nie wiedziałam, gdzie jestem. I ja mówię, ja nie trafię do akademika. Ja zadzwoniłam do mojej mamy i moja mama mówi, dzwoń na policję. Zadzwoniłam na policję. I wiesz, co mi powiedzieli?
No co?
Powiedzieli mi, że Kraków to nie jest pustynia błędowska, coś tam pani sobie sama poradzi. I sobie nie poradziłam i wróciłam do ciebie. Ej, powiedz, jaki ty masz adres? Rakowicka klatka, mogę powiedzieć, która klatka?
No Rakowicka 20L, klatka H, mieszkanie 375, piętro 9.
Mieszkanie 3, 7, 5, piętro 9.
7-5. No.
Klatka H, L.
Mhm.
375. Dobra. Jak będziesz coś, to wbijam, kurde.
Nie, no ja jestem okej, nawet żeby to wyjaśnić, bo mnie też dużo osób krytykowało, że wykorzystałem osobę chorą psychicznie, a moim zdaniem tak dosyć tam, nie wiem, tak chciałem tobie w miarę dobrze zrobić.
<laughs> Dobrze. Tak, widziałam. I wiesz co, ja też... Tak, przepraszam, że ci przerywam. I wiesz co, ja też chciałam to na spokojnie wszystko wyjaśnić, żeby nie wyszło, że jestem taką naprawdę głupią idiotką i w ogóle, tylko chciałam pokazać, że mam trochę oleju w głowie, nie? I wiesz, chciałam trochę to było tylko poodkręcać wszystko, co wyszło. No, więc fajnie.
Okej. No, znaczy ja w ogóle nie widziałem tego TikToka wczoraj, bo ty nagrałeś jakiegoś TikToka, że jest moralniak, ale masz, że jest okej, to mówię, dobra, fajnie, bo się trochę martwiłem, czy tam z tą wszystko okej.
Tak, to ja nagrałam tego TikToka.
Wczoraj w ogóle przerwę robiłem po tym.
Tak, nie, spokojnie, moi drodzy, nie miałam próby, nie miałam, więc spokojnie, spokojnie, wszystko jest okej.
No, żadnych prób.
Ale nie, serio, takiego na spokojnie live'a wyjaśniającego. Nie wiem, czy ludzie będą chcieli to oglądać, tak czy nie, nie wiem. Wiedziałam, że chcą, że piszą o mnie na czacie, no to można zrobić jakąś w niedzielę albo w poniedziałek.
Rekordy pobiłaś. Najpopularniejszy stream w Polsce.
No wiem, no naprawdę?
No.
O kurde, grubo, grubo.
No jesteś sławna. Konop szykuje materiał o nas.
Co ty gadasz?
No serio! Widzę, że ci się to podoba.
O Boże, Joker V2 po prostu, nie?
Joker V2, pierdolenie to jest... Czekaj, ty masz na imię Olga. Olga V1!
<laughs> A skąd wiesz, że komu szukuje materiał?
No nie, no tak tylko. Znaczy nie, no to takie akurat pogłoski tylko słyszałem. To nie wiem, czy to jest w ogóle potwierdzone.
Ale nie, to serio, to można małe wyjaśnionko zrobić.
To ja też jestem chętny. Ale wiesz, tak pytam ogólnie o twoich rodziców, bo tam potem sobie oglądałem powtórki i te groźby twojego ojca, wiesz jak jest, nie?
Tak? Nie, spokojnie, wiesz, nie, spokojnie, mój ojciec też po prostu jest strasznie impulsywny i tak pod wpływem emocji, ale jeżeli by to był taki live naprawdę wyjaśniający i pokazujący mnie i ciebie z dobrej strony, no to jak najbardziej na plus, nie?
Tu chcę mieć wszystko na czysto. Znaczy o mnie to ty się nie martw, ja to tam już mam swoją opinię wyrobioną, nie? To już jeden live nic nie zmieni. Musiałbym chyba ze 100 na takich live'ów nagrać, <laughs> żeby coś wyjaśnić.
<laughs> Nie, ale serio, serio, jakby niedzielę, poniedziałek, coś takiego możemy ten.
Niedziela. Ja myślę, że niedziela, bo zależy jak dzisiaj się skończy live, to nie wiem, czy w sobotę będę nagrywał, czy nie, ale to bo ty jesteś chyba dostępna zawsze.
Dobrze, dobrze. Tak, ja jestem dostępna. No szczególnie teraz niedziela, poniedziałek będę dostępna. No co się zgadamy na Instagramie, nie?
Niedziela, poniedziałek. A ty o jutrze coś mówiłaś?
Tak. No jutro raczej nie, wolałabym niedzielę. Jutro też mogę tak naprawdę, ale wolałabym niedzielę luz, no.
A, niedziela, luz. Mhm. No to spoko.
No, więc fajnie, fajnie.
Ja się cieszę, że u ciebie wszystko w porządku.
No ja też się cieszę, że w ogóle, wiesz co, patrzyłam na te komentarze, nie, no tak, wiesz co, pytałam sobie, o co ludzie o mnie piszą, no wiadomo, oby syn, oby Sean, znaczy oby syn, Sean, roku i w ogóle, blablabla. Nie, ale jak weszłam na ten czat, to od razu mi się milej zrobiło, skoro ludzie chcą mnie widzieć, to chyba nie może być aż tak źle, nie?
No, to prawda. No i widzisz, moja akurat widownia ciebie polubiła.
No co ty się tak śmiejesz?
Nie, no bo moja widownia akurat ciebie polubiła, chociaż oni mają specyficzny gust co do kobiet.
<laughs>
Oni jak najbardziej cię polubili. Ja tak z tego co słyszałem, to jesteś ich ulubioną osobą w Gdańsku. Znaczy, Boże, w Krakowie.
Naprawdę?
No.
O, jak słodko, jak fajnie.
Mega słodko.
Nie, no pozdrawiam widownię, pozdrawiam. Mam nadzieję, że się widzimy za 2 dni. Powiedz im, żeby wbijali, to będą wiedzieć, kiedy wbić na streama. Niedzielę?
No wiedzą, bo wszyscy to słyszą, więc się nie martw.
Aha, no to słuchajcie ludzie, będę w niedzielę.
Nie wiem, to jest...
<laughs> Będę w lepszym stanie na pewno, nie będę taka wystrzelona.
No, się śmiali, że tego, że czekaj, jak na ciebie mówili Joker, bo wyglądałeś, miałeś tę taką buzię strasznie rozmazaną, albo...
Wiem! Słuchajcie, będę miała szminkę w kolorze nudziakowym, okej? Już nie będzie czerwonych ust, jakbym wyjadła komuś okres. Nie, po prostu będzie nudziakowo.
No, ja też wyglądałem jak jakiś wampir, więc git.
<laughs> No, no to git, nie? Dobrze, no to w kontakcie, co?
No to super. No pewnie. Ale serio, twoi rodzice i wszystko git?
No to tak, wszystko git. To co, w niedzielę się widzimy?
A jaka jest szansa? No pewnie. A jaka jest szansa, że do niedzieli ci się zmieni?
Spokojnie, bo tak nie działa i nie zmieni mi się. Czekaj, Rakowicka, HL, HL, H czy L?
A ktoś potwierdził, że ty masz <laughs> Rakowicka 20L.
20, 20L?
Tak.
20L 375.
No. I tak zapomnisz do niedzieli, to ci będę musiał to napisać.
Okej. No zapomnę, to mi napiszesz, dobra, spoko.
No. No to git. To fajnie, że u ciebie spoko.
No to gicior. No, dobrze.
No to fajnie. No to do niedzieli.
No to do niedzieli. No to pa, pa.
No to papa.
Trzymajcie się.
No hejo. I ma.